Halo? Hop, hop, pukam, stukam. Halo?
Dzień dobry.
No cześć, Dorota.
Cześć.
No, Dorota wydaje mi się dość wyluzowana jak na taką sytuację. 5 dni do ślubu, ona sobie kroi sałatkę, nawet nie słyszy, jak pukam do drzwi. Na tę chwilę z twojej sukienki zostało to.
O nie, moje kochane rękawki takie długie były piękne.
A tam nie takie kochane, daj spokój. Absolutnie te rękawy są nam niepotrzebne, a sukienka przez to dostaje lekkości, jest dużo zgrabniejsza, bardziej romantyczna, bardziej powłóczysta.
Piękna. Ja się bardzo obawiałam, że będzie krótka, a ta to po prostu robi wrażenie.
Miałem taki mały pomysł, żeby zrobić ci krótką sukienkę, ale to tylko dlatego, że widziałem twoje piękne nogi. Ale wiem, że suknia ślubna powinna być długa, przynajmniej w niektórych partiach, więc zostawiamy ją długą. A ma rozchodzić się na boki, tak jak tutaj widzisz.
O,
O! No właśnie.
co to poleciało?
Jak to co? Twoja spódnica, która będzie miała milion warstw tiulu.
<laughs> Naprawdę?
Zobacz, jak on pięknie pracuje.
Pięknie.
Na to wszystko nałożymy tkaninę z takich drobnych koralików.
Pięknie.
Trochę się gubi ten kształt koronki, trochę się gubi bardzo ciemny kolor podszewki. Te koraliki nadają szlachetności.
Tak.
Robi się od razu taka bogatsza. Oj, widziałem w oczach Doroty naprawdę błysk. I to nie jest koniec, bo na to wszystko dołożymy trochę takich małych elementów, takich 3D.
Jest. Mhm.
Z tej oto tkaniny.
Mm.
O, będę wycinał te delikatne wzorki i te elementy 3D ręcznie, własnoręcznie i będziemy ozdabiać nimi twoją suknię.
I ten blask.
To właśnie z tego będą, zobacz, twoje tutaj rękawki takie i tutaj te elementy przechodzące w spódnicę.
Super. Na dole jeszcze.
Tak.
Bardzo mi się podoba tutaj przedłużenie tej koronki w dół na tą spódnicę, no i że będzie taka obszerna, tiulowa i lekka, idealnie pasująca do klimatu plażowego wesela i ślubu. Naprawdę super. Czyli ona nie będzie taka skromna, tylko taka dosyć bogata. Taki blask dodasz jej bardzo ogromny.
Absolutnie. Masz być gwiazdą.
Myślę, że Adrian będzie w szoku.
No Dorotka, powiedz mi, bo ślub już za kilka dni. Nie stresujesz się?
Dalej jest niedowierzanie i nie wiem, czy po prostu nie obudzimy się rano po całej uroczystości i powiem, matko, to nasz ślub. Plus jeszcze gdzieś tam nas nasi goście cały czas nakręcają. Ja wiem, że oni też są ciekawi, bo nie codziennie się zdarza taka sytuacja, że ktoś bierze ślub tak bardzo szybko.
Już się nie mogę doczekać. Dobra.
Ja też.
Zawijam swoje zabawki i nic ci więcej nie powiem.
I nic więcej mi nie powiesz.
Widzimy się za parę dni.
Pa, Piotrek, pa!
Pa, pa, pa! Woo!